Nie, ja od razu idę spać.
Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.
Matryba.
Ja pierdzielę.
dziesięć złotych. Dawaj świecę.
Dobra, dawaj, robisz. Dla widza.
Syny, tuba. Nam, namówiłeś mi si, siść te tuba. Nie, to ja muszę nasitować, tuba. A mało tuba dyfy nie wyściać, tuba. To ja nie będę tuba nudi, tuba. Zabierzcie mnie, tuba, do Dubaju jadę. O ja pierdolę, tuba.
<laughs>
O ja pierdolę, tuba.
Dawaj, jeszcze druga próba.
Nie, duda puba już nie będzie. Już mi niedobrze, tuba.
Za krótko, za krótko.
Już mi niedobrze, tuba. Dawno nie robiłem.